Można być świętym na zewnątrz, ale martwym w środku. Jezus co prawda dzisiaj mówi to do faryzeuszów i uczonych w piśmie, ale tak naprawdę patrzy nam w oczy i mówi to do nas. Jak wygląda Twoja świętość? Czy jest tylko fasadowa? Czy jest to tylko to, co widać na zewnątrz? Czy rzeczywiście jesteś święty czy święta w środku? Zobaczcie, tak łatwo dzisiaj być świętym na zewnątrz. Tak łatwo jest mówić o tym, że znam Boga, że dużo się modlę, że znam i cytuję Pismo Święte, ale można Boga nie mieć w sercu. Ta Ewangelia, ten wyrzut sumienia jest po to, żebyśmy się obudzili z tego letargu i zaczęli żyć Bogiem na co dzień.